Czas świąteczny, okołoświąteczny to jest taki czas, który chcielibyśmy spędzić szczególnie. Chcielibyśmy się wtedy naprawdę czuć tacy zaopiekowani i szczęśliwi. Ale nie zapominajmy o tym, że to jest też bardzo szczęśliwy czas dla wielu firm, które notują wtedy rekordowe zyski, obroty na pewno. Wpadamy w taką manię kupowania. I to wcale nie chodzi o prezenty. To też, bo choć mieliśmy w zeszłym roku obiecane, sami sobie obiecaliśmy, że tym razem zrobimy to znacznie wcześniej, to oczywiście żyjemy w ekstremalnym tempie i w ostatniej chwili staramy się zadowolić wszystkich bliskich. Ale kupujemy też masę innych rzeczy. Od siedmiu majonezów, gdyby zabrakło do sałatki, przez na przykład nowe zasłony, które koniecznie w tym roku trzeba by już zmienić, a może obrus jakiś taki specjalny, albo sztućce. Zaraz, zaraz, przecież sztućce, mieliśmy już dawno kupić sztućce, to jest moment. I cóż, no nie będę Was zniechęcać do zakupów. Nie będę, zwłaszcza że na przykład profesor Gilovich zrobił takie badanie, w, których, w którym pokazał, że sam moment kupowania dostarcza nam podobnych emocji, co na przykład podróżowanie. Przełamujemy monotonię, mamy taki efekt nowości. Tylko jest jedno ale. Jeśli chodzi o kupowanie, bardzo szybko ulegamy takiemu mechanizmowi, zjawisku adaptacji. Co to oznacza? Otóż to, co nas przed sekundą ciągnęło w górę i bardzo cieszyło, niezauważalnie powszednieje. Staje się częścią całości i potrzebujemy tego więcej i więcej. W przypadku rzeczy posiadanych wybitnie teraz, w czasach, kiedy ich kupujemy naprawdę wiele, tak się z nami dzieje, że coś, co jeszcze pięć sekund temu sprawiało nam ogromną przyjemność, zniknęło gdzieś w szafce między innymi szminkami, gdzieś tam w ogóle nie wiemy, gdzie to mamy. I co można z tym zrobić, żeby wykorzystać z jednej strony to kupowanie, ale żeby ono nie było czymś tak banalnym, nie powodowało w nas nieustająco poczucia, że musimy opróżniać kieszenie, a zostawiało nam jak najwięcej pozytywnych emocji. Otóż mam dla Was pewien sposób, a w zasadzie dwa sposoby, które sprawią, że ten nieprzyjemny mechanizm adaptacji nami nie zawładnie i nie zepsuje albo nie uczyni krótkotrwałymi chwil szczęścia. Pierwszy pomysł to jest nadanie znaczenia przedmiotom. Cokolwiek już wymyśliliście dla swoich bliskich, wszystko jedno, czy to jest szalik, czy ta historyczna chusteczka dla taty, czy na przykład elegancki kubek. Spędźcie chwilę, żeby dopisać mu taki wyjątkowy życiorys, żeby nadać mu znaczenie. Bo zupełnie inaczej nosi się cudowny szalik otrzymany na gwiazdkę i już od szalika, przy którym jest kilka takich na przykład zdań. Zakładaj go zawsze wtedy, kiedy będziesz się chciała czuć zaopiekowana. Albo chusteczka specjalnie do ocierania łez szczęścia. Albo kubek, do którego cokolwiek wlejesz, zawsze będzie rozgrzewać twoje serce. Pobawcie się w to dowolnie, ale pamiętajcie, żeby to było coś szalenie osobistego i coś takiego, że sprawi, że każdy z tych przedmiotów będzie tak długo, jak będzie go właściciel wyciągał, kojarzył się ze swoją duszą, z czymś, co uruchamia w nas dobre emocje. I druga część, drugi sposób to jest przywołanie w te święta takich kawałków wspomnień, dobrych wspomnień z przeszłości. Tak naprawdę zainspirował mnie do tego mój zespół, a jeszcze wcześniej mój młodszy syn, który wychodząc, jak spojrzał na choinkę, powiedział: Boże, jaka oldschoolowa choinka. To znaczyło, że ona mu się kojarzyła z takim drzewkiem, które ubieraliśmy wiele lat temu. Myślę, że wiele lat temu nie było <laughs> aż takiego wyboru, jeśli chodzi o bombki. I to, co dzisiaj często jest takie modne, ubieranie tego tylko na srebrno, czy na czerwono, czy w jakiejś takiej konkretnej konwencji, nie wchodziło w grę. I na tym drzewku choinkowym wisiało wszystko. I rozmawialiśmy dzisiaj o tym, żeby przywołać te wspomnienia, żeby powiesić te bombki od czapy. Albo, jak Paweł mi przypomniał, takie koronkowe serwetki, które nasze babcie rozkładały na kredensie albo kładły na telewizorze. Daria mówiła o kryształowych cukiernicach. Święta to był taki moment, do którego wszyscy się szykowaliśmy. My jako dzieci czekaliśmy z utęsknieniem na prezenty, ale nasze mamy i babcie miały mnóstwo pracy, żeby powykładać z tego, co wtedy miały w domu, to co najlepsze i żebyśmy dobrze te dni zapamiętali. I wierzcie mi, że kawałek takiej przeszłości ma dużą szansę spowodować, że się przy tym stole zatrzymamy, żeby sobie poopowiadać. A nic tak nie wzmacnia, nic tak nie pobudza dobrych uczuć, nic, nic nie powoduje takiego dobrego wzruszenia, jak przepiękne wspomnienia. I tutaj te emocje podobne co przy kupowaniu czy podróżowaniu stają się zupełnie inne. Stają się takie, że mamy szansę je kolekcjonować, zamykać w sercu i przywoływać wtedy, kiedy nam będzie troszkę gorzej.
Życzę nam wszystkim, żebyśmy w te święta mieli jak najwięcej ciepłych, fajnych chwil. Żebyśmy zbierali dobre wspomnienia. Żebyśmy oczywiście byli otwarci na innych, pomagali, jeśli możemy, bo to jest cudowny czas pomagania. Ale pomagając innym, pamiętajmy też o naszym własnym stole. Pamiętajmy, żeby sobie oszczędzić wszystkich rozmów w stylu: a ty co, nie zamierzasz w końcu wyjść za mąż? A wy to już chyba zrezygnowaliście ze starania się o dzieci. A praca bez etatu? Naprawdę? To jest taka moda? To jest bezpieczne? Już nie daj Boże o polityce. Kiedy spotykamy się z tymi bliskimi, których nie widzimy na co dzień, to nie po to, żeby im pokazywać, co mogliby zrobić lepiej, tylko żeby im pokazać, że to jest ważne, że znaleźli dla nas czas. Jak już nie macie o czym rozmawiać, to rozmawiajcie o tym, czy majonez babuni, czy kielecki. Albo kto woli barszcz czerwony, a kto woli grzybową. Bo przecież trzeba kolekcjonować dobre wspomnienia. A to jest ciężka robota. Jak się bardzo postaracie, to jeszcze poza tymi dwoma sposobami dostaniecie trzeci prezent, bo od wysiłku mamy coraz więcej dopaminy. Czyli jesteśmy już w ekstremalnym stanie szczęścia.